Wspominał Pan o karach dla firm wprowadzających te produkty w opakowaniach zwrotnych czy też niezwrotnych na rynek. A czy jakieś kary w tych przepisach, które wejdą od pierwszego października, są przewidziane dla placówek handlowych, które wypełnią, powiedzmy, jakikolwiek element tego systemu, tych przepisów, który sprawi, że będą musiały wejść w system, ale mimo tego nie zrobią tego? Innymi słowy, apteka, mała apteka, izba ekspedycyjna poniżej dwustu metrów kwadratowych, ale ma w ofercie suplement diety w opakowaniu zwrotnym, więc teoretycznie powinna wszystkie te obowiązki związane z uczestnictwem w systemie spełnić, ale tego nie robi. Czy tej aptece grożą jakieś konsekwencje w związku z tym?
Tak, ustawa tutaj nie, nie rozróżnia, czy jest to um, apteka, czy jest to sklep spożywczy, tak jak pan redaktor zauważył, jeżeli będą tam, będą tam sprzedawane opakowania objęte systemem kaucyjnym, a taka apteka nie przystąpi do systemu kaucyjnego, chociażby w tym minimalnym zakresie, czyli jeżeli chodzi o pobieranie kaucji, ale też na przykład nie będzie informowała pacjenta o tym, że w danej aptece będzie pobierana kaucja, czy też apteka jest w systemie kaucyjnym, to takie kary, w zależności od oczywiście wykroczenia tutaj w tym zakresie, no nie są symboliczne, ponieważ to są kary sięgające od dwudziestu tysięcy nawet do pół miliona złotych. I to są kary, które przewidziane są per jednostka, per sklep, w tym przypadku per apteka. Są to kary, można by powiedzieć, bardzo wysokie.